No, broniliśmy w poprzedniej rundzie.
Nie, atakowaliśmy.
Atakowaliśmy.
No, a ja rzeczywiście.
No, to trzeba wszystko obronić.
Kurde, nie wziąłem Pikachu. No. I potem znowu animatka.
Nie.
No, czyli teraz ostatnia runda.
Już są gdzieś blisko.
Są gdzieś przede mną.
O, dostałem smoka.
Nie wiem, czy od tyłu nie idą, czy skąd. O, dobra, z przodu idą.
Jeszcze jeden.
Nic, nic.
Zabite dwóch. Dwóch zabitych. To ilu zostało?
No dwóch.
Tyły dwóch. Plantuję.
Plantuję, plantuję!
Jeden za okocie ich.
Zabity, plantuję.
No le... nie padnie, no. Dwóch jest na plancie. Wyszedł jeden. Jeszcze jeden.
Grańca rzuciłem.
Dwóch. Jeszcze jeden jest. Jeszcze jeden na plancie. No kurwa, nadzieję się nie odrodził.
Skąd strzela?
Dobra, kurwa, jeszcze jeden na plancie chyba, czy jak?
Zabity, zabity, dobra, deplantuj. Teraz skąd się oni respią?
Pikachu działa?
Idzie jeden na lewo.
Nie, nie, u mnie nie działa. Nie wziąłem.
Dwóch na lewo, dwóch na lewo, dwóch na lewo. Jedno leży.
Prawa czysta.
Jak daleko oni są?
Jednego zabiłem.
O, jeden przede mną jest. Kurwa, co to?
Kurwa, ja też padłem. Od lewej gdzieś, nie wiem.
No to trzech będzie ich. Lol.
Ty tu jesteś.
Zaraz tamten się, zaraz zrespi to.
Stół i się patrzył we mnie.
Tamten już są trzech, na pewno.
To jasne, kurwa.
Nie widzę ich.
Jest już tam. Wychodzi środkiem. Zaraz zrobię dziurę w plancie, będzie lepszy widok. Zostacie tam.
Plantuję.
To od razu to mogę zrobić.
Na plancie.
Jeden leży.
W plancie jest wrócony.
Po lewy leży.
Jest tu gdzieś po prawej, od nas.
Wybieg z planta. Zabity z planta. Dobra, nie widzę.
Idę, spróbuję rozkręcić.
Dobra. Ubezpieczam.
Dobra.
Jak tam, madam?
Trzech, trzech, trzech.
Gdzie?
Ko mnie.
Od prawej ulica. Gdzie, gdzie?
Jeszcze jeden.
Pod tobą ich gdzieś tam.
Jednego z noża. Dwóch, dwóch. Mógł ktoś na dół zejść tutaj.
Załatwiony.
Zobacz ktoś na dół.
Dobra, dwaj leżą, dwaj leżą. Nie, nie zszedł, chyba.
Bo tu odradzali się wszyscy po kolei.
Pięć, to trzech jest zabitych.
No dobra, no to muszę się odbić.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
No to pewnie na dół jest.
To wajdzie tutaj gdzieś jest.
Nie, z respa dwóch biegnie.
No ale może ten jeden zachodzić.
Trzech! Trzech z respa.
Nie widzę nigdzie.
Ale mi smoka dał, prosto w oczy. Na prawą jeden.
Tu, prawa ulica.
Drugi jeszcze idzie na prawo.
Kurde, ale mi smoke dał.
Padłem, kurwa.
Tu przy mnie jest, na ulicy prawa strona. Ale mi heada zasadził, no. Na skałach jest, prawa strona, ulica. Blisko planta już. Nadal na skałach jest. Patrzy się w tą stronę tam.
O kurwa, no.
Z góry mnie zabił.
No, to się na mnie patrzą.
Dwóch padliśmy.
Wajdzik,
Wadzik resp,
Wajdzik,
chowaj się.
Wadzik resp.
chowaj się, chowaj się, Wajdzik.
Nie strzelaj się.
No i...
O Jezu.
No ale mnie załatwił, no. Dobra, leży.
O, po lewej gdzieś.
Kurwa, jest pod tym, pod wieżą. Pod wieżą jeden. Idźcie do tego planta rozkręcać, kurwa.
Zabity.
Jest kosz, kosz. No weź tam go zabij.
Już.
Dwóch leży.
Nie widzę.
Leży.
Nie rozkręciłem. Ej, rozkręćcie to, kurwa.
Deplantuję.
Nie podnoś nic, kręć.
Jest.
No i wygraliśmy, tak?
No.
No, tak.
5-3.
Kurde.
Bo Wajdzik, kurwa, zaszalał teraz.
No ja zaszalałem, Wadzik.
I ją zaszalałem teraz pod koniec.
<laughs>
Trzech żem ubił.
O, ja pierdolę. Ale się zmęczyłem na tej ostatniej rundzie, po prostu chyba nie oddychałem przez te 4 minuty 37 sekund.
Powinno to być dużo łatwiej. No.
To tyle, nie?
Tyle.
No i wszystko.
No i jeszcze punkty.